Siemaneczko, z tej strony Sil, a tutaj kolejny unboxing. Tym razem jest to unboxing dzień po dniu właściwie już zrobiony, bo wczoraj otwierałem Słowian, starter Słowian i Sunwarda w pełnej wersji. No i przed chwilą też nagrywałem odcinek o tym też dodatkowo, w sensie to będzie łączone, tak? No ale dobra, do rzeczy, co dzisiaj? Dzisiaj oczywiście mamy kolejną paczuchę. Paczuchy lecą jedna po drugiej, taki to maj. Maj to ogólnie fajny miesiąc, zawsze coś się wpadnie, coś ciekawego się dzieje i od razu jedno po drugim, co jest mega, mnie to osobiście bardzo jara. No i tak, nie pokażę wam drugiej strony, bo tego nie zamalowywałem, ale jest tu paczucha. Od kogo? Zastanówmy się. Która paczka już, większość tego RPG już doszła do wspierających, tak, już jest jakiś spoiler. Spoiler jak spoiler, bo dużo tych RPGów jest od wspierających, tak? Ale właśnie, ja to otwieram. Ten RPG już z reguły właśnie jest u wspierających, ale do mnie trafił trochę później jako patrona. Ale tak, jest to RPG ciekawy, specyficzny. Podpowiedzi lecą kolejne, czy ktoś już zgadł? Jeżeli nie, no to już mówię kolejną, taką już bardzo dużą. Autorem jest pan Harper, czyli autor także i Ostrzy w mroku. To już jest spory spoiler, ale nie jest sam autorem, autorów jest dwóch. To rzeczy więc, co to takiego jest? Otwieramy. No i mamy, słuchajcie, dwa podręczniki, bo jeden będzie na konkurs. Ogólnie ostatnio się zastanawiam, na co konkurs zrobić, więc jak macie jakieś pomysły, to śmiało piszcie w sekcji komentarzy. Już się możecie domyślić, co to jest, może nawet widzicie trochę. Jest to RPG. Mam nadzieję, że kiedy szeleszczę, to będziecie mnie mimo wszystko słyszeć. Jest to RPG, to wiecie, który został wydany przez Stinger Press, a Stinger Press zawsze bardzo propsuje. W sensie ostatnio w kółko mam wrażenie, że to co robią, to robią bardzo fajne rzeczy. Dosyć, dosyć powiem wam wąski, jak na te ich podręczniki, w sensie zawsze mają te grubsze jakieś, tak, aż dziwnie mi tak faktycznie. A, pachnie nowością, uwielbiam zapach RPG-ów, uwielbiam zapach książek. Czy można ćpać na wizji? Słuchajcie, tak, Agon, nie Agonia, Agon. Agonia mam tuż obok. Słuchajcie, Agon to jest RPG, który mamy jeden rzut, żeby rozwiązać całą dużą sytuację. RPG o bardzo charakterystycznej mechanice. To jest RPG też w klimacie, który się nie spotyka za często. Jest to RPG w klimacie Morza Śródziemnomorskiego i przygód a la na przykład Odyseusz, czy też na przykład Achilles. Rzecz jasna, Będziemy wcielać się tutaj w nie bohaterów, tylko w herosów, prawdziwych herosów i heroiny.
Nie mówię teraz o narkotykach, za dużo tego, jeszcze mi zdemonetyzują, ja i tak na tym nie zarabiam, więc whatever.
Czarna, elegancka okładka, stylizowana na miedź, która już pokrywa się patyną. Co dalej? I oczywiście dodatek, dodatkowe wyspy Andrzeja Stuja, którego znacie jako Enca. O Encu czasami wspominam na odcinkach. Jest to człowiek, z którym w większości przypadków o RPG-ach się dosyć zgadzam. A nawet pozwolę sobie, pozdrawiam Encu. Jeżeli to oglądasz, to napisz komentarz, bo nawet nie wiem, czy mnie ty oglądasz, czy nie. A jeżeli nie ty, to może chociaż z ABC RPGowania Bartek obejrzy to. W każdym razie pozdrawiam was, chłopaki. Robicie dobrą robotę. No i właśnie, dwa dodatki z dodatkowymi wyspami i dwa podręczniki do Agona. Oczywiście jeden poleci na konkurs. Mówię, jeszcze nie wiem, jaki ten konkurs będzie. Niewykluczone, że zrobię go dla patronów, więc jeżeli chcecie, to zachęcam do patronowania. I dobrze, od podstaw. Od podstaw, więc powinienem zacząć od podstawy, ale ten dodatek już mnie zainteresował, bo jest cieniutki, jest śliski. Fajna broszurka, ale oczywiście to jest clue. Agon to RPG Johna Harpera i Seana Nittnera. Tak jak mówiłem, od Evil Hat Productions. No i oczywiście po polsku wydaje go Stinger Press. Tak, widzę, że robione to było wszystko w tej samej drukarni, w której był czarny kot. Od razu rozpoznaję na zapach nawet atramentu, czy tuszu raczej. Słuchajcie, lećmy dalej. Mamy redaktorów, tak dalej. I cały podręcznik jest tutaj. Jakie są inspiracje, podziękowania. Spis treści jest bardzo ciekawy. W sensie jest zrobiony tak, nie wiem, jak jakaś tablica z przykazaniami, no nie? Spis treści: idea, geneza, próby, wytchnienie, legenda, łaska, epos, wyspy, kompendium, leksykon, elementarz kulturowy. Jak tego będzie 10, to skisnę. Słuchajcie, nie, jest 11. O włos. Mam ilustracje. Ilustracje są też w klimacie. Nie wiem, czy kojarzycie takie, jak charakterystyczne są ozdoby na wazach właśnie z czasów, z klimatu takich właśnie greckich, to z tym mi się to bardzo kojarzy. Mamy ideę, legendarni herosi, gra, gracze, graczki, przebieg rozgrywki, kości, inspiracje. Wszystko jest podzielone bardzo, widzę, ładnie. Ja o tym pewno jakiś odcinek pełniejszy nagram. To dzisiaj to bardziej unboxing. Mamy też oczywiście inne RPG od Stingera, czyli ten Czarny Kot, czy Ostrza w Mroku. Swoją drogą, Czarnego Kota mam na półce, Ostrza w Mroku mam tutaj nawet pod ręką. Także no, Stinger kawał dobrej roboty robi, wydaje masę fajnych rzeczy i tam jeszcze Alice Games też swoje robi. Także fantastycznie, że takie rzeczy wychodzą po polsku.
I słuchajcie, w tym RPG-u wcielimy się w bohaterów, którzy pływają z wyspy na wyspę i muszą pokonywać różne trudności właśnie na tych wyspach. Jedna sesja, jedna wyspa, być może, no nie, góra dwie, jak chcecie dłużej pograć. I właśnie struktura znowu jest podobna jak ze skokami w Ostrzach Mroku. Mamy dodatkowe wyspy do tego, bo udało się je ufundować. I faktycznie ilustracje tutaj też są, no mówię, te ilustracje są po prostu bardzo klimatyczne i mi się strasznie podobają. Mamy konkretne nazwy tych wysp, konkretne postacie, których na nich spotkamy, jakie znaki, jakie rzeczy tam będą się działy. Bardzo fajna sprawa, bo to tak naprawdę każda wyspa to jest jak nowy scenariusz. I to oznacza, że w praktyce, że mamy właściwie podręcznik i od razu do podręcznika mamy gotową kampanię, czyli tam kilka tych wysp, które będziemy mogli, wysp, które możemy zwiedzić. Agon nie jest takim typowym RPG-iem, jakiego możecie znać jeszcze z lat wcześniejszych, no nie? Jak macie właśnie jakieś ktulacze czy inne rzeczy, to Agon zupełnie inaczej do niego podejdźcie. Agon nie jest czymś takim. Agon moim zdaniem ma pewne wspólne cechy właśnie, może z planszówkami to dużo powiedzieć, ale na pewno widać w nim bardzo, bardzo mocne naleciałości strefy, takiej sfery gier indie. Jest typowo właśnie bardzo indykiem, co możemy zobaczyć nawet na karcie postaci, która no sama w sobie wygląda inaczej niż byśmy się mogli spodziewać. Mamy tutaj przydomek, imię, czczone bóstwo, autorytet, inne tego typu rzeczy. Mamy jakieś podstawy notatek, mamy domeny, w których się znamy, to trochę tak jak atrybuty, ale to też nie można tego tak idealnie w ten sam sposób jakby przeciągnąć. Bardzo ważną rolę tutaj pełnią bóstwa, które mamy też rozrysowane, więc mamy te konkretne bóstwa, mamy styl grania, który powoduje, że jest mała ilość rzutów, które mają dosyć spore konsekwencje i przede wszystkim wszystko to wspiera taką dosyć, powiedziałbym, szybką narrację w tym wszystkim. Ja osobiście Agona czy mogę polecić w tej chwili z pewnością? Powiem Wam, że jeszcze za wcześnie na takie wetowanie. Uważam, że jest na pewno czymś bardzo ciekawym. Jeżeli podobają Wam się gry typu Ostrza Mroku, to już w tej chwili warto, żebyście to sobie zakupili. Jeżeli nie, to ja Wam powiem, to na pewno jeszcze jakiś odcinek o Agonie nagram. Póki co to jest jednak tylko unboxing, jakby nie patrzeć, więc jest to szybkie rozeznanie się w temacie i moja wiedza, którą miałem jeszcze wcześniej, zanim w ogóle miałem podręcznik. Dokładny sprawdzian tego, co tutaj jest w tych bebechach, jeszcze przed nami i prawdopodobnie ujrzycie go prędzej czy później. Tymczasem ja znikam, to byłem ja Sil, a to oczywiście Polskie Erpegowanie TV. Trzymajcie się serdecznie, siemaneczko.